Od 1 lutego można składać elektroniczne wnioski o świadczenie z programu Rodzina 500+ na kolejny okres świadczeniowy, czyli od 1 czerwca bieżącego roku do końca maja przyszłego roku. Jeżeli rodzic czy opiekun złoży prawidłowy wniosek w terminie między 1 lutego a 30 kwietnia bieżącego roku, to ZUS wypłaci świadczenie do 30 czerwca. Świadczenie wychowawcze przysługuje na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 lat. Żeby otrzymać świadczenie 500+ na nowy okres świadczeniowy, czyli ten rozpoczynający się od 1 czerwca bieżącego roku, należy złożyć do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych odpowiedni wniosek drogą elektroniczną. Wnioski można składać elektronicznie za pomocą aplikacji mZUS dostępnej na urządzeniach mobilnych, to jest na tabletach czy telefonach komórkowych, oraz przez portal PUE ZUS czy Empatia oraz przez bankowość elektroniczną, o ile bank oferuje taką usługę. Aplikacja mZUS zawiera funkcje, które przyspieszają wypełnienie wniosku o 500+. Jeżeli klient składał już wniosek o to świadczenie w poprzednim okresie świadczeniowym i ZUS je przyznał, to bezproblemowo może utworzyć w aplikacji wniosek na nowy okres świadczeniowy i taki wniosek zostanie automatycznie uzupełniony na podstawie wcześniejszych danych. Jeżeli natomiast zaszły jakieś zmiany, to w razie potrzeby klient może edytować dane także w aplikacji. Jeżeli rodzic złoży wniosek przez bank albo portal Empatia, a nie ma profilu na PUE ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych założy mu taki profil automatycznie na podstawie danych podanych przez klienta we wniosku. Co istotne, pisma, informacje i decyzje dotyczące świadczenia 500+ są przekazywane w formie elektronicznej właśnie za pośrednictwem PUE ZUS. Świadczenie wypłacane jest w formie bezgotówkowej na wskazany we wniosku numer rachunku bankowego. Świadczenie wychowawcze przysługuje także zamieszkałym w Polsce obywatelom Unii Europejskiej i cudzoziemcom, o ile mają legalny pobyt w Polsce wraz z dostępem do polskiego rynku pracy. Do wniosku powinni oni dołączyć dokument potwierdzający legalność pobytu w Polsce wraz z dostępem do rynku pracy, na przykład dokument w postaci karty pobytu z adnotacją dostęp do rynku pracy. Obywatele Ukrainy, którzy przybyli do Polski po 23 lutego 2022 roku w związku z działaniami wojennymi i uzyskali legalny pobyt w naszym kraju na podstawie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, wniosek o świadczenie powinni złożyć na specjalnie przygotowanym formularzu SWU, który jest dostępny w języku ukraińskim. Wniosek ten można złożyć poprzez PUE ZUS, portal Empatia lub bankowość elektroniczną.
Wnioski w sprawie ustalenia prawa do świadczenia wychowawczego na okres od 1 czerwca bieżącego roku do końca maja przyszłego roku można złożyć od 1 lutego 2023 roku. Od daty złożenia wniosku z wymaganymi dokumentami zależy termin ustalenia prawa i wypłaty świadczenia. Jeżeli rodzic złoży prawidłowo wypełniony wniosek z wymaganymi dokumentami do 30 kwietnia bieżącego roku, ZUS wypłaci świadczenie do 30 czerwca bieżącego roku, co oznacza, że rodzic zachowa ciągłość wypłaty świadczenia 500+.